W ostatnim czasie tak, nie wiem, obraziłem, czy zszokowałem, czy zniesmaczyłem niektórych członków Kościoła Jezusa Chrystusa Świętych w Dniach Ostatnich w Polsce wiadomością o tym, że postanowiłem przetłumaczyć różne dzieła prywatne naszego proroka, czcigodnego proroka Józefa Smitha Młodszego na język polski. Nie otrzymawszy pozwolenia władz kościelnych, ani tak zwanego powołania w tym celu. Tak? No, wiele rzeczy na rzecz Kościoła robimy, dlatego że mamy po temu powołanie. Ja tego nie chcę robić na rzecz Kościoła, tylko na rzecz wzajemnego zrozumienia mormonów i nie mormonów. Teraz tak, dlaczego? Parę słów na temat, jeszcze raz na temat mojego wideobloga, czy jak to woli, kanału na YouTubie. On powstał po to, żeby przybliżać widzom religię mormońską, to jest jedna sprawa, ale też żeby analizować jakieś takie, żeby mógł się podzielić moimi wrażeniami, jeżeli chodzi o to, jak się mówi o różnych kulturach, światopoglądach i wiarach w sieci. <clears throat> Teraz tak, trochę o tle i o kontekście. W ogóle religii mormońskiej. Powiem tak językiem popularnym, tak? Czy na razie odkładając na bok doktrynę naszego Kościoła. Założycielem religii czy inicjatorem ruchu Świętych w Dniach Ostatnich, tak się nazywamy, był Józef Smith Młodszy, zmarły w 1844 roku, który w naszej religii jest prorokiem. Miał on pod natchnieniem Bożym na wzgórzu Komora w stanie Nowy Jork, niedaleko miejscowości Palmyra, odkryć złote płyty, które następnie pod natchnieniem Bożym, nie znając języka tych płyt, języka tekstów zapisanego na tych płytach, przetłumaczyć na język angielski. I to tłumaczenie wyszło pod nazwą Księga Mormona. Jest ono jeszcze jednym świadectwem o Jezusie Chrystusie, <clears throat> tak jakby <clears throat> kolejnym pismem poza Biblią chrześcijańskim, czy które mówi, świadczy o Chrystusie. I ono zainicjowało nową religię chrześcijańską, czy pochodzącą z chrześcijaństwa, czyli tak zwany ruch świętych w dniach ostatnich albo mormonizm. Tak się czasami o tej religii mówi. Ona ma swoich ileś tam odłamów. Najpopularniejszy odłam tej religii to Kościół Jezusa Chrystusa Świętych w Dniach Ostatnich. Problem polega na tym, że religia ta zagościła w Polsce stosunkowo późno. W związku z tym poza przetłumaczeniem Księgi Mormona na język polski w całości przez Marię Królikowską w latach 70., tłumaczenie wyszło w 1981 roku, zaczęto tłumaczyć też nauczania samego naszego proroka Józefa Smitha i jego następców.
Następcy proroka Józefa Smitha to też tak, dla nas to są prorocy i przywódcy naszego Kościoła. I o co tutaj teraz chodzi? Gdzie jest problem? Józef Smith moim zdaniem został przetłumaczony w sposób nieadekwatny do czasu i miejsca. W jednym z moich wideo mówiłem o tym, że mormonizm jest produktem swoich czasów, to znaczy romantyzmu amerykańskiego pierwszej połowy XIX wieku. Józef Smith jest tak jakby produktem swoich czasów, jak każdy, kto żyje w swoich czasach, tak? Mówi językiem, mówi, myśli sposobem, czy porozumiewa się z ludźmi, albo opowiada o świecie, albo zachowuje się adekwatnie do czasu i miejsca, w którym się wychował. Józef Smith był rówieśnikiem Mickiewicza, Adama Mickiewicza. Nie chodzi mi tutaj o to, żeby przybliżyć przez, nie wiem, przez tłumaczenia Józefa Smitha na język polski religię mormońską, ale jej kontekst. To jest bardzo ważne, tak? To jest po pierwsze. O Józefie Smithie opowiada się wiele bzdur poza Kościołem, ale też w Kościele. I to jest też istotne. Dlatego, że jest on nawet w środowisku anglojęzycznym rozumiany jest, jak się czyta jego pisma, w jakiś taki sposób dzisiejszy, typowy dla XXI wieku. Józef Smith, drodzy Państwo, żył 200 lat temu. Tak? Jest totalną nonszalancją, głupotą i szerzeniem głupoty i promowaniem arogancji oraz ignorancji, przypisywanie ludziom, którzy zmarli, sposobu myślenia, które mamy dzisiaj. Jak więc zrozumieć samego proroka, sposób mówienia czy wypowiedzi naszego proroka, oddzielić rzeczy kanoniczne dla Kościoła od niekanonicznych, jego własne poglądy od poglądów dla nas doktrynalnych w sposób jak najbardziej sprawiedliwy? Moim zdaniem najlepiej będzie po prostu oddać go człowieka, który pisał w czasach romantycznych, w pierwszej połowy XIX wieku w Ameryce, adekwatnym językiem ludzi, którzy pisali w tym samym czasie po polsku. Źródłem polszczyzny i polskiego przekładu dla mnie są przede wszystkim Adam Mickiewicz, dlatego że to jest rówieśnik Józefa Smitha i człowiek, który dzielił z nim najwięcej pasji, poglądów politycznych, społecznych i kulturowych. Miał podobny background, tak? Czyli tło, środowisko, w którym się wychował, a także Juliusz Słowacki i inni pisarze tamtych czasów.
I tyle. Powiem tutaj parę takich zabawnych rzeczy, na które warto zwrócić uwagę. Przypisano prorokowi Józefowi Smithowi, że to był szaleniec, że był, bo takie jakieś dziwne ruchy wykonywał, kiedy mówił do ludu, zamierał w jednej pozycji jakiejś takiej. To był taki styl wtedy. Józef Smith był wieszczem. Był typowym wieszczem XIX-wiecznym. To był taki show, który on odprawiał przed pierwszymi wyznawcami naszej religii. I nie ma tam żadnej choroby psychicznej, a na pewno nie ta, której się ludzie doszukują, patrząc na relacje z tego, jak on się zachowywał podczas wypowiedzi publicznej. Tak? Józef Smith, podobnie jak Adam Mickiewicz, inspirował się poglądami lóż masońskich w swoich osobistych wypowiedziach. Również obaj byli za absolutnym równouprawnieniem mężczyzn i kobiet w państwie, byli za równością rasową obywateli, za tolerancją religijną. To potem oczywiście się zmieniało. W Polsce, kiedy już uzyskała niepodległość, też to się zmieniało. Natomiast jest bardzo dużo, bardzo dużo podobieństw. Kolejna sprawa jest taka, że tutaj i kolejna jeszcze rzecz. I u Mickiewicza, i u Józefa Smitha jest duża koncentracja na motywach kultur orientalnych, tak, obaj się nimi interesowali, mowa o Bliskim Wschodzie. I kolejna taka rzecz jest jeszcze, że obaj byli przywódcami politycznymi i na jakiś sposób religijnymi, tak, duchowymi, może tak powiem, nie religijnymi, bo to niesprawiedliwe by było, ale duchowymi. Tak? Mam nadzieję, że w ten sposób uda mi się rzucić trochę więcej świeżego, bo starego światła na religię mormońską. I tyle, taką mam intencję. Proszę o trzymanie ze mnie kciuków. I już. I szerzmy w sieci i na YouTubie wzajemne zrozumienia, nie wzajemne nieporozumienia. Wiem, że nieporozumienia kręcą, wiem, że są sexy. Tylko po co nam one? Cześć, na razie, trzymajcie się.